Witalski! Dzisiaj atakujemy prawdziwe, najprawdziwsze kurpie. Tereny całkowicie nowe, obcykane tylko na mapach, daleko od domu. Zobaczymy, co to będzie, ale na mapach miejscóweczki takie, że aż od monitora czuć z rzutem. A mówię, że najprawdziwsze kurpie, bo to już w pobliżu. Palmy wielkanocne po 40 metrów, telewizję, te rzeczy i no kurpie prawdziwe. Chociaż tam co chodzę wcześniej też już niby kurpie, ale takie tam niektórzy to jeszcze się fochają za kurpie, a tu to już kurp. Zobaczymy, co wypad da, ale tereny no. Czad, myślę. Jest paśnik. Pusta lizaweczka, ale patrzę tutaj w koszyczku <laughs> mają towar. Także cienizna, ale <laughs> wyręczę służby. Lizaweczka napełniona. <laughs> Koszyczek schowany, ale <laughs> nasypałem wszystko, co było. Z czyjegoś to ja jestem taki szczery, że <laughs> ale fajnie. Lecę. Lecę dalej, może się odwdzięczy natura za taki ruch. A to co to? Jakaś pleśń tylko. Co to tu się stanęło, Matko Bosko. <laughs> Ale tutaj chyba ten. Przeszła jakaś taka ta nawałnica konkretna. Ile tu leży nałamanych tych drzew. To masakra, jakie kloce. Ale że ten, że nikt tego nie sprzątnął, nie ogarnął. Towaru jest. <laughs> Historyczna chwila na kanale, bo <laughs> nagranie ze wzwyżki. Ale wszedłem, bo fajnie widać tam te tereny właśnie na wprost się wybieram tam w te olzy, czy jak to tam nazywa się fachowo, ale teren jest dzisiaj no autentycznie nie odpalam sprzętu, bo mam za ubogi zasób słów, żeby określić te tereny. Naprawdę są tak kapitalne. Tutaj akurat wychodzę teraz na ten skraj, ale wcześniej tam te kurde świerki połamane, to wszystko, bo takie chabaziulce, że szok. Tutaj też tak fajnie całkiem, ale lecę tam. Jeszcze kilka kilometrów przede mną z mapy i zjazd na chatę, ale tutaj nawet się nie jaram, nie odpalam, bo byków jest tyle śladów, odchodów, wszystkiego, że hu, hu, hu. A teraz o, Proszę bardzo, jaki. Na tej łączce też to podejrzewam gubią. Ale akcja. Idę tylko ten. <laughs> Z wyżki zeszłem i tutaj pierwsze w tych chabadzie patrzę, a tu świecą do mnie jakieś ząbki. <laughs> I kawałek. Nie no ja Ależ <laughs> Kurwa mać. Przeklinam. Ale pierwszy w życiu. <laughs> Pierwszy w życiu wieniec. Jaki szpicerek śliczny. <laughs> O ja cię pierdolę. Wiesz, to się liczy podniesienie tyki w dziczy. Tyka jest cienka. <laughs> Wieniec jest klasa. <laughs> Ja pierdolę. Rafał. Rafał, od dzisiaj masz mi życzyć. <laughs> Pierwszy wieniec takiego leszczyszka cieniasa jak ja. O, za tym tutaj przyszedłem. Ale klasa. <laughs> No nie mogę, czad na czady. Takie chwile jak ta nie zdarzają się zbyt często. Ale pierwszy w życiu mój wieniec. <laughs> A niedawno ten, chodziłem i taki przy ten, że o, nie znalazłem szpica nigdy żadnego, a tu proszę w komplecie. A jeszcze kapitalnie, bo już cały obgryziony, nie muszę go ten. Nie muszę spadlino żadno tu się szarpać. Ale czadzier już, nie no, kurpie są mega klasa. <laughs> Ale tereny, już mogę spadać do domu. Wypad zaliczony. Ale patrzcie, jak nigdy obszedłem tu ten teren, obskoczyłem wokół i nawet jednej kosteczki nie ma. Tylko samo przytachało coś. <laughs> Łepetynkę. <laughs> Ale kurde, też zaczyna padać. Muszę się zwijać już powoli na chatę. Kurde, ale teren. <laughs> Nie no, czad. Pierwszy wieniec mój i to jest wieniec, się odbywa tak jak powinno być. Od szpicerka. Każdy następny będzie większy, każdy następny będzie bardziej <laughs> cieszył. <laughs> Ale kurpiowska kraina, klasa. <laughs> I pomyślę, że tu dopiero jest początek tych chabazi. A co będzie w głąb? <laughs> Cała zima moja tutaj. Rozpadało się na dobre. Już uciekam na chatę, ale <laughs> w ostatniej chwili uratowane wyjście. Klasa. Jak ktoś ogarnia, to niech mi powie, co to jest. Czy to szpicer, czy to szydlaż. I jak wybielić czym to czaszkę, żeby była fajna, bo jest ten, a jeszcze po ząbkach można wiek, <laughs> ale miejscowa. <laughs> Tereny lubię je najbardziej ze swoich ulubionych. <laughs> Będę tu wpadał na Wypady te wiosenno-zimowe. A teraz uciekam już na chatę z radochą taką, że oho, ho, ho. <laughs> Już nie będę odpalał sprzętu, bo nie chcę, żeby mi coś tu zamokło w tym moim popierdówku. Ale patrzcie, co tu się działo. Jaki tu spał niedźwiedź jakiś. <laughs> Nie ma tyki jeszcze z jednej? Na odwitne? Ale naprawdę tutaj fajnie ten. Fajną widać mają miejscóweczkę. Dobra, uciekam. <laughs> Ostatnie wejście z kurpi. <laughs> Narciarz do następnej wyprawy.